Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. To jest pierwszy odcinek e, z tej serii.
To działa.
Zrobimy sobie custom takiego oto wózka. Nie pytacie, skąd go mamy, leżał sobie w krzakach. Taki wózek sklepowy.
Daniel, weź mnie ktoś trzymaj buje.
Tutaj z kolegami będziemy robili tuning. Mamy w planie go na razie umyć, przesprejować na czarno.
A jak ty z nim jechałeś? Jechać.
Będzie ciężko.
Nie.
Tak. Po drodze jest łatwiej, weź mi każda kostka się odbija.
Ej no, faktycznie.
Dobra widzowie, jesteśmy tutaj z wózkiem i ogólnie chcemy, tutaj mamy plan złamać, bo ogólnie szlifierki na razie nie chcemy używać. Chcemy połamać to całe tutaj siedza, siedzonko, bo nas to strasznie denerwuje. O! No i, no i pęknęło, więc jest elegancko.
O, to dać siedzenie, co nie?
O, <laughs> i z tego siedzenie zrobi.
Ej, z tego się...
Co jest?
Aj.
Ej, na trytytce tu...
Dach! Ej, dach zrobić w deszczu.
Szyba.
Ziemniak!
Młotek wyskoczył. Widzowie, mamy tutaj miejsce do siedzenia ogólnie. Tam dalej mamy taki jakby fotel stary i ogólnie w przyszłości może go doczepimy. Dobra widzowie, mamy fotel i ogólnie chcemy rozkręcić tutaj siedzonko, żeby je żeby je tutaj przykleić.
Ej.
No i chcemy ten fotel tutaj ogólnie, mechanizm musimy rozkręcić.
Weź ten plastik połam.
Chyba trzeba ten plastik połamać. No.
Nie rozwalajcie tego kółka. Albo przez, przez no, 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 no.
Go.
Także mów po nazwisku innym.
O, fuck.
Dobra, wyłącz już kamerę.
Ciągnęliśmy widzowie.
On jest podgrzewany, chłopie, to będzie podgrzewane.
Dobra, robimy podgrzewany fotel.
Dobra.
Dobra, obracaj go. W drugą stronę trytytki zmiałem, ale mi się nie chciało poprawiać. Dobra, idę po trytytki. To siedzenie będziemy mieli na trytytki. Jak prawdziwy mężczyzna. A tu są trytytki. O! Dobra, będą trzy. Padło. Ogólnie chcemy <laughs> silnik elektryczny do tego kupić, żeby był wózek elektryczny. Nie, nie mieści się.
Jak się to...
Michael Stonoga.
A, nie tą stroną. Czekaj.
Jest idealnie! <laughs> Yeah! A! Kurwa. Zapinamy trytytkę, ale muszę to złapać. <laughs> Chyba nie mogę trytytki złapać. O, dobra jest. Zapinamy ją tutaj pięknie. I cyk. O, dobra jest, zapinamy. I bierzemy kombinację teraz. Kami. O, pięknie. Co? Nie ma trytytka. Co? <laughs> Nie! Ogólnie to mamy deskę rozdzielczą, widzowie, nie pytajcie skąd. <laughs> Nie pytajcie skąd i mamy plan ją tutaj umieścić do wózka. Dobra widzowie, chcemy y, kółka rozkręcić.
Ej, nie starcza kabla, czekaj.
Ta psy mi się przykleiła do gardła.
Dawaj.